Czy to VVS, czy to SI? Rozmazana kreska, bo pociekła łezka. One chcą, no, one chcą tu wejść, a ja nie mogę przestać. Czy to VVS, czy to SI? Rozmazana kreska, bo pociekła łezka. One chcą, one chcą tu wejść, a ja nie mogę przestać. Chociaż jesteśmy chłopcami, nie możemy przestać bawić się latami. Nie możemy przespać żadnej nocy sami. Chociaż twarze dziecka, nie śpimy z mamami. I bierz co chcesz, wszystko mogę dać. To jej tekst, ja bym nie powiedział tak. No, nowy dzień, ale znowu stary ja. Wczoraj chciałem odejść dzień, dziś pięć gwiazdek oraz ja. Młody Hilton. To co zaraz będę jadł, jedzie windą. Czuję się jak to też pan, ale z blizną. Więcej niż trzy życzenia mam, złota rybko. See upcoming rap shows, get tickets for your favorite artist you might also like. Doba hotelowa, sbmaffija, zegarek ze Szwajcarii. Kinny Zimmer, Winda, Kinny Zimmer.
Diamenty na palcu nadgarstku i szyi. Diamenty na palcu nadgarstku i szyi.
Czy to VVS, czy to SI? Rozmazana kreska, bo pociekła łezka. One chcą, no, one chcą tu wejść, a ja nie mogę przestać. Czy to VVS, czy to SI? Rozmazana kreska, bo pociekła łezka. One chcą, one chcą tu wejść, to ja nie mogę przestać. Mi na twarzy weź mi z oczu zejdź, bo mi zrobisz krzywdę, no bo mam baby face. I platynową grzywkę i w sercu kilka miejsc, a żadne z nich na głupie dziwki. Wszystko się błyszczy, ej. Nie wiem, czy to ten naszyjnik, czy to ja. Ja nie widzę siebie, gdy przeglądam się w jej łzach. Chcesz to ból też podzielę na pół. Moje serce zamknięte jest w lodówce. Ty dla mnie jesteś lustrem, ale niechcący je potłukłem. Dla ciebie ja oszustem, ale nie mogę przestać. I przez to znowu ci się rozmazała kreska.
Diamenty na palcu nadgarstku i szyi. Diamenty na palcu nadgarstku i szyi.
Czy to VVS, czy to SI? Rozmazana kreska, bo pociekła łezka. One chcą, no, one chcą tu wejść, a ja nie mogę przestać. Czy to VVS, czy to SI? Rozmazana kreska, bo pociekła łezka. One chcą, one chcą tu wejść, a ja nie mogę przestać.
Czy to VVS, czy to SI? Rozmazana kreska, bo pociekła łezka. One chcą, one chcą tu wejść, a ja nie mogę przestać. Czy to VVS, czy to SI? Rozmazana kreska, bo pociekła łezka. One chcą, one chcą tu wejść, a ja nie mogę przestać.